Lecę.
Gramy, czat.
Pokaż Kasi kokę. Dostanę takiego donate'a, pokaż Kasi kokę.
A, chyba że mi się ekran nie włączy. O, jest.
Wiecie co to koka?
Wiem, twój pies.
No. A. Ja ogólnie faza, wiecie, na przykład idę, yy, jesteśmy w klatce, mówię, Ola, masz kokę? Sąsiadka się patrzy, kurde, jak wiesz.
Ej, czemu to jest dwóch?
No, nas jest dwóch. Ej, ma gra...
Robisz ich, Mandy.
mamy grać na A W P? Meduza?
Dobra, robię ich, robię ich.
Dobra.
To co pierwsze na W P, na rozgrzewę, czy pierw A K M cztery?
Ale ja mogę chyba tylko jedną mapę zagrać.
No dobra, to jak, którą?
Niech sobie czat zadecyduje, co chcą.
To jaką chcecie?
Niech czat, za, czat zadecyduje, karabiny czy A W P?
Jakie ty masz opóźnienie u siebie?
Ja w ogóle nie mam prawie. Ja mam dwie sekundy.
A, okej.
To ci, będę ghostować Fusia.
To ty będziesz, to ty będziesz. No <laughs> dawaj, dawaj. <laughs> Boże, tylko nie na A W P.
Dlatego właśnie mam nick LOL dwa, bo jak mam... Dlatego mam nick LOL dwa, bo jak mam Meduza, to z kimkolwiek gram, wchodzi na live'a.
Ej, dobre w sumie.
Serio. <laughs>
Serio?
<laughs>
Nie graj na A W P, ja, ja nic nie zabiję na te A W P.
Jak to czacior wybiera?
Karabiny, karabiny, A W P, A W P, karabiny, A W P, digle.
Ja idę do Fusi, nie mogę grać przeciwko mojej
A u mnie
No właśnie, co ty?
kochanej.
wszyscy piszą pizza. <laughs>
Co?
Chyba karabiny jest więcej, wiecie?
No.
Karabinę?
No, chyba karabiny.
Ej, bez kitu, u mnie cały czat to jest pizza, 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 pizza.
A czemu tak?
No bo ja robię <laughs> giveawaya na, na pizzę, zamawiam komuś pizzę opłaconą.
Szanuję twój czat.
Ale fajnie, ja też chcę.
Dobra, idę do niego na czat.
To napisz pizza.
Sorry, Fusia.
A, napisz pizzę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, ee, zmieniam mapkę na broń.
No.
Dobra, dawaj, na karabinki możemy grać.
Dobra, uciszam to.
Będę dżentelmenem.
No chyba, że przegram, to wtedy wiesz. Znaczy, wygram. Wtedy musisz się odbić.
Odegrać. No, wtedy będę czuł niedosyt.
Tak.
Jak po czymś nieudanym, kurde. Dlatego trzeba wjeżdżać ostro. Wtedy na awki. Ja tak karabiny właśnie ajmowo słabo, bardzo.
O, wywaliło mi grę w tym momencie.
Ja i też tak miałem przed chwilą, to się nie stresuj.
No to jeszcze raz. No tak, Jezu, już myślałam, że znowu to samo będzie.
Mi też wywaliło przed chwilą, przy zmianie mapy.
No to już wchodzę. <clears throat> Pozdrawiam też.
Ej, ale wkurzają te aktualizacje C S A wszystkie, nie? Że...
A to była aktualizacja akurat Steama. Jakaś dziwna.
Mhm. Nie no, mnie najbardziej denerwuje to, że muszę jakąś komendę wpisywać, żeby przechwytywać C S A w O B S ie.
To mam od tego ludzi, więc... Dlatego nie umiem teraz wyłączyć tych, włączyć powiadomień.
Ojej.
Ej, jak wygramy dzisiaj dwa faceitki,
To wbijam trzeci level!
a ja dziewiąty. Więc no.
Tak? Nieźle. Jak przegramy dwa, to wbijam pierwszy.
Woo, let's go! <laughs> Jestem gotowa na to poświęcenie.
Let's go! Czekaj.
Uciszymy sobie trochę. Już proszę bardzo, scena.
Ja słyszałam, że będzie się biła plecy.
Co?
No?
Do mnie wczoraj dzwonili z jakiejś...
Ale co? Bo nie słyszycie.
Do mnie wczoraj dzwonili z jakiejś federacji z zagranicy, wiecie? Czy chce się bić?
Co?
Z, jak, z jakimś typem, co ma w ogóle kilka milionów subów na YouTubie z zagranicy i kilka milionów na Insta.
No.
Ale
Jak z Rosji, to bym się nie podjęła.
Dobra, gracie?
nie, jest y, Arabem chyba, wiesz?
No.
To <laughs> też bym się nie podjęła.
No ja, ja tam dałem taką kwotę, że koniec. <clears throat> Pewnie się nie zgodzą. Dobra.
Dobra. To... Śmigaj Kasia do C T.
Co?
Śmigaj do C T. Albo już jest git.
Ja już jestem C T.
Jesteśmy, no.
Ja mam y, bo, bota Zachariusza jako pomoc. <laughs>
Ej, dobrze, ziomek tam pisze, jak Fusia wygra, to kupujesz jej pizzę.
No, dawaj mi pizzę, zamów. Ja bym zjadła pizzę.
I mi.
Co?
I Arinie też.
Jak wygram, to zamawiasz mi pizzę.
Typek...
Dobra, piszcie pizza na czacie. <laughs>
Dobra, resetuję grę i jedziemy.
No, dawaj.
Ja tak codziennie będę robił teraz, codziennie dla kogoś pizzę na czacie daję.
Trzy resety, uwaga, raz. Po raz drugi i po raz trzeci. Let's get ready to rumble, powodzenia!
Good luck, Fusia.
No.
Fusia.
No i zobaczmy, jeden do zera.
Mamy komentatora! Jest poważnie.
Mamy, mamy, dawaj. <laughs> O!
Bardzo wyrównana walka.
Nie, to się nie odzywaj, Media. Jak umieram, to nie. To wiesz, wiesz.
<laughs> Dobra, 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 dobra.
Mówisz, że dostałeś laga czy coś.
Stronniczy komentator.
Fantastyczny headshot ze strony Kasi Fusi Bożek. Fenomenalna zagrywka. No i teraz zobaczmy, kto uniesie szale zwycięstwa na swoją stronę.
Ty nawet cię nie widziałem, Fusia.
Fusia totalnie, totalnie dominuje.
Widziałam właśnie. <laughs> Na farcie.
<laughs> Troszkę przypadku też potrzeba.
Tutaj. <laughs>
Fusia, dusisz.
Dusza, no. Czy to przechodzą skany? Ja tam się zaskanować skrzynkę, Mandy, czy nie?
Słucham?
A nic, nic.
Po skosie ty troszkę.
A. Gdzie ty się chowasz? Chłopie.
Ja.
<laughs>
<laughs>
Ja!
Nie odzywam się od tamtego heada, nie wiem jak to się stało.
Boże, dwa boty się spotkały na kucaku tam.
Brawo, brawo.
<laughs>
To te, to te dwa kurczaki, tak?
Kurde, mam sztywny nadgarstek, zaraz walę go.
<laughs>
Kurde. Cześć, cześć. Dzięki wielkie za to.
Od kiedy mam dziewczynę, to mam taki sztywny nadgarstek i mi się ciężko gra, nie wiem czemu.
Ja chcę pizzę!
Dlatego prawdziwi e, progamerzy nie mają dziewczyn. Proste.
Też mi się to wydaje.
No jak to? Nie. Ile ci zostało H P?
Kasiora.
siedemnaście. Ty, no Kaśka, nie szalej.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
No.
Bo grasz u siebie.
Ta.
<laughs> Dlatego.
A ty gdzie grasz? W piwnicy?
Na wyjeździe.
Ja gram w piwnicy w sumie.
<laughs>
Ale chodzi mi, że masz, wiesz, swoich kibiców.
A.
Aha, to jest
Aha.
Meduza na wyjeździe, a potem się odwróci.
kibica.
Ja na wyjeździe.
O, o kurczę, to było dobre, no.
Dobry head, dobry head to był, no. Dobry był.
Mm. No. O ty, co my z respa tu?
Zobaczymy ziomek.
O nie, kłopoty.
Oj, Kasiora, Kasiora, weź się do
Kłopoty Najmana.
Kłopoty, kłopoty.
roboty.
Fusia, dawaj, pomyśl o pizzy.
<laughs> Moja pizza.
Ja mam taki nie, niefajny jakby stan aktualny.
O kurde. Jaki?
Taki sztywny się czuję, jakiś taki kurde nie, nie, nierozgrzany.
Tak jest! Tak jest!
Fusia, co robi ty?
Tak jest! Tak jest!
Dałaś pizzę!
Ja...
To, to było trochę z respa, ale się napaliłam po prostu.
Nie, no jak jest freestyle zero, to można. To a co robi ty?
Oh yeah, bro!
Powiem tak, jak ze mną wygrasz, jeszcze wygrasz pizzę, to już w ogóle będziesz.
Oj, soczyście.
Ajajaj.
O, już psycha siada. Za skrzynką się chowa.
O.
No, widać od razu.
O ty!
O, zmień taktykę, Kasia.
Ja tu szukam, a ty co?
Teraz ty musisz taktyczkę zmienić. O właśnie.
Teraz zobaczmy, jak Fusia wykorzystuje broń przeciwnika.
Ale emocje.
Dobra, kasuję tą grę zaraz.
A czemu ja nie umiem podnieść M-ki? Co jest ze mną nie tak?
Nie!
Jest!
Muszę na A W P!
Brawo!
<laughs>
Musisz znaleźć pięć minut A W P, Fusia. Musisz!
No możemy, jak, jak poczekacie jeszcze chwilę, to możemy to W P. Ale i tak już pizzę mi wisisz, co wy to tam?
Dobra, to wygrałaś pizzę, a teraz na A W P gramy.
Przegrałeś? Przegrałeś. No i zajebi- No dawaj szybko, Mandy, i lecimy Faceita.
Dobra.
Okej. Okay.
Muszę, muszę się odegrać.
Możesz?
Jak mi się ręka spociła.
Teraz zamiast pizza to piszą pizda.
<laughs>
Ja pierdzielę. Ty wywaliło mi C S a też.
Pa, dzięki za modero...
Mi też, co jest?
Bo wywala przy zmianie mapy ogólnie.
Co za szajs.
Szajs, no.
Jak na A W P przegram, to kasuję C S a.
No, na twoim miejscu też bym tak zrobiła.
Co?
<laughs> Bo to jest naprawdę upokorzenie.
No.
<laughs>
<laughs>
Ale powiem ci, Fusia, że mnie zaskoczyłaś.
A, jak tam poszła seria z tej M-ki, co?
No.
Ja ciągle chciałam brać M-kę i ciągle mi brał kałacha. Nie umiałam jej zabrać z ziemi.
Mandy, kurde, trochę spoilerujesz yy, na streamie, wiesz?
A co on tam pisze?
Jak?
Bo jak ja oglądam streama, to ty mówisz, że Fusia zabiła, a ja dopiero to po chwili.
A, no to, to tylko tobie spoileruję jakby, nie?
To boli.
<laughs>
Przepraszam.
<laughs> Luz.
<laughs> Będę się teraz cieszył dwie sekundy później.
A przecież Arida też możesz wejść na serwer, jak chcesz.
Nie.
No, przecież miała na żywo emocje.
Mówisz?
A tu emocje są naprawdę.
Dawaj, Meduza.
Jak na stadionie?
<laughs>
Dobra, jak Meduza będzie cisnął za W P, to wchodzi Arina jako koło ratunkowe.
No są. No i git.
Dobra.
Daj mi Mandy I P.
Nie, już teraz straciłem całkowicie pewność siebie.
Jaki masz nick na streamie? A, widzę cię, Marudzo.
<laughs>
Ale tą skąpa zarąbałam.
Jak kiedyś będziesz, będziesz miała wolny czas, nie?
No, co byś chciał?
To można zagrać na same no-zoomy. To jest faza.
Oczywiście, że można.
Wiesz jaka pompa jest?
A też o pizzę?
No?
Meduza, co jest? Bo u mnie piszą, że się kicisz podobno. Ha.
Chłopie, ja tu Mokry!
<laughs>
Nie dość, że sztywny, to jeszcze mokry, no.
O
Jezu!
Ta jaka
Jezu, aj.
Marina!
perwersyjna!
To jego wina.
<laughs>
I teraz Arina tysiąc zaproszeń na fejsie.
Zmień sobie nick na perwers!
Maruda mi odpowiada.
Dobra, jesteście gotowi?
Tak.
No. Czekaj, ja sobie tylko uciszę trochę grę. No już.
No i moi drodzy, kolejna część tego pojedynku.
Kolejną pizzę, tak?
Eee.
Dobra.
Dobra, o, o kolejną pizzę gramy.
Najwyżej ja ci zamówię, no.
Mandy, coś źle zrobiłeś.
Ja już jadłem przed chwilą.
Czemu?
Czemu źle? Co jest nie tak? Czekaj chwilę, Meduza.
Hasło mam złe.
Aha, <laughs> myślałam, że to...
Eee, jedynkę zamień na zero.
Tak. I jeszcze raz reset.
I daj reset, bo ja, bo ja skoczyłem, mam mało
Sorry, sorry.
Tak, jeszcze raz.
życia.
I tą drugą jedynkę, Ari. Jeszcze raz rysuję. Bo tu widzę, że jakieś te podchody są. To trzeba zresować.
Tak, tak, tak. Resujemy, resujemy.
Tak, tak, bo ja miałem mało życia.
<laughs> Go. Życia.
To już? To jest już?
Tak.
Już gramy?
Live.
Tak, live.
Tup, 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 tup. No i gdzie ty siedzisz znowu?
Gdzie ty się czołgasz, Fusia?
Ty się czołgałeś właśnie. Dostałeś jeszcze przez tą skrzynkę.
Ło, jaka reakcja!
<laughs>
Fusia! <laughs> Jaka wyćwiczona, ty!
No, ćwiczyłam przed tym.
Na ten skok akurat.
Arr! Kurde, nie zdążyłam strzelić. Jesteś za szybki. A wuper. Snajper.
No, strzeliłem ci w twarz.
Nie, nie strzeliłeś.
Ja pierdzielę, zaraz walę coś na chatę, na chacie. Klanka leci zaraz w okno.
O nie, o nie, nie strzeliłam. Dobra, no, wyrównanie na razie. Się kitrasz. No nie, no nie, no nie.
Pudło!
Ta jak podeszła, ty.
Nie no, już nie będę tak palić shifta, bo to bez sensu.
Nie, śmiało. Ja lubię właśnie tak, wiesz, taktycznie pograć też.
Jest!
Jej!
Ja tu komentuję u siebie i kibicuję.
No i dobrze. Komentujesz serio?
Tak sobie trochę gadam czasem.
Nie, no kurde.
Chyba Deja ma konkurencję.
Ja jestem przyzwyczajony do, jak gram z botami jakimiś, wiesz?
No.
Ja sobie <laughs> lubię poskakać, tak, że ktoś nie trafi, ja sobie go na luzie zabiję. <clears throat> Nie mogę się tak sfokusować, kurde. Aż dostaję furii.
Dawaj no, fokus, fokus.
Zaraz rozrywam koszulkę na klacie.
Dawaj.
Inkasacja.
Odpalam goryla. Dobra, teraz full focus robię.
No, rozrywasz tą koszulkę?
<clears throat> Tak, za sekundkę będzie Kongo na chacie.
Dawaj.
Ale by były szoty. Meduza gra z fusialką i rozrywa koszulę.
No, zajebiste, już widzę te pół miliona.
<laughs>
<laughs> Co, Mandy?
Meduza, oni cię tu wyzywają, że przegrywasz, dawaj coś.
No wiem! No bo to jest mój czat taki, no.
Oni ci chcą głowę o chodnik rozwalać, u mnie na, na trzydzieści.
A się poasiłam na tego fraga.
Ja wiem, oni do mnie piszą, ty chuju, wygraj. <laughs>
Czemu tak piszą?
Bo oni nie są przyzwyczajeni, że ja przegrywam. Po prostu ja robię coś takiego, że od dwóch tygodni robię codziennie live'a po trzynaście czternaście godzin i ja, ja, ja dla mnie wstanie na live'a to jest już challenge.
No. A już jest druga połówka od razu? A jest, dobra.
Tak, no. Tak jest! jedenaście pięć, o Jezus, jaki pogrom, ojej, ojej.
A tak cwaniaczył z tą łapką, nie?
Dobra.
Musisz znaleźć pięć minut na awki.
Przesadziłaś teraz.
Kasia miała znaleźć pięć minut, no i pięć minut wystarczy na takiego meduska.
Dobrze, wchodźmy na psychę.
Nie, no na odcinkach mi lepiej idzie.
Trzeba odcinek jeszcze nagrać.
To jest presja.
<laughs> Dobrze, Kasia.
Ała. Ej, trzy razy mnie trafiłeś w tej rundzie, wiesz o tym? Dwa razy przez skrzynki, no.
Tak? No już strzelałem ci w czaszkę.
Tak jest! Tak jest! O to w tym wszystkim chodzi.
Nie no, myślałem, że jestem w formie, bo dużo ostatnio gram. A tu?
Gdzie tam palisz shifta?
Ja? Jak ja ciągle tupię. Jakbym kankana tańczył.
No rzeczywiście!
No, widzowie, nie tupałem, nie tupałem.
<laughs> W aucie se siedzi.
Kupiłem właśnie furę, odbieram w przyszłym tygodniu.
Jaką? To nie Audi.
Nie powiem, bo film będę nagrywał o tym. Ale Mercedesa.
Mm.
W A M G, kurde, sobie pisnąłem.
Jeszcze wiedziała, co to znaczy. A M G.
Oj! Jakie rakulusy! Ajajaj.
No, no. Co? Co ty powiedziałaś?
Nic.
Rakulusy jakieś, ty. <laughs> Nie znasz tego słownika.
<laughs> A, że my! Aha, że my!
To wy! Kurde, Kasia!
No co?
Dawaj, Fusia, dawaj.
Ej!
Nie, no nie!
Fusia,
Dlaczego tak
Nie skacz, tylko, nie skacz, tylko
skup się!
zrobiłam?
kucaj, nie skacz, tylko kucnij. I cię nie widzi.
Dobra.
Jak wygrasz na awki, jak wygrasz na awki, to dostaniesz
Trenera mam jeszcze!
Ty weź sobie, Mandy, yy, coach w niku.
dodatkowy ser.
Czy on jest coachem moim najlepszym na świecie?
Ej, ale nie, no ja przecież komentuję tak.
Komentuj.
Mam rozpraszać meduzę?
No dobra, dobra, Fusia
<laughs> Wystarczy.
<laughs>
wyjaśniła, nie? Takiego sierpa mi strzeliła, że koniec.
No. No jak ja nie trafiam? Jak to się dzieje? No nie. Dobra, dogrywka, no, zaraz.
czternaście, trzynaście.
Strzeliłem, dostałaś w nogi.
No, dostałam, dostałam, dostałam. <laughs>
O kurde.
Ja tak szczerze myślałam, że umarłam. Ajajaj.
Jeszcze jeden.
No.
Na kogo obstawiam? No Fusie, oczywiście, że Fusie.
Ty chyba pijany.
Jest!
Nie!
Jest!
Skoczyło mi się!
Jest!
Kurde! Gdzie mam ten skok na scrollu, pierdzielony, no.
<laughs> Dobra, dawaj pizzę tam, a nie.
<laughs> Adres podać.
<laughs> Mogę ci podać bez problemu.
A ja już widzę, że ty masz sierpa od widzów, że głowę ochotnik.
Wyślij mi na streamie adres, to, to wyślę pizzę.
<laughs> Na Instagramie ci mogę wysłać.
Dawaj, no.
No nie, no jak jeszcze, jakby to była jedna mapa, to bym ci odpuściła tą pizzę, ale dwie to już ci nie odpuszczę.
To już musi wjechać.
No, musi wjechać, musi, musi.
Dawaj.
Oj, pięknie.
A ja już losuję, komu razem z tobą zamawiam, czekaj.